Lista zadań pięć trzy. Zadanie pierwsze. Prosta E F dzieli prostokąt A B C D na kwadrat E F C D o obwodzie trzydzieści dwa centymetry, co możemy sobie od razu podpisać. I prostokąt A B F E o obwodzie o sześć centymetrów mniejszym od obwodu kwadratu, czyli sześć mniejszy to będzie dwadzieścia sześć centymetrów. Jaka jest długość odcinka A E? Ok, wiemy, że to jest kwadrat i że ma obwód trzydzieści dwa, to na pewno musimy podzielić to na cztery, dzięki czemu dostajemy długość odcinka, czyli w tym przypadku osiem. Skoro prostokąt tutaj ma obwód dwadzieścia sześć, to zaznaczymy sobie dwa boki x i widzimy, że dwa x plus szesnaście to się równa dwadzieścia sześć. dwa x to się równa dziesięć, czyli x równa się pięć. Zadanie drugie. Przekątne prostokąta A B C D przedstawionego na rysunku przecinają się pod kątem stu czterdziestu stopni. Oblicz kąt D C A i D A C. Co tu możemy zrobić? Widzimy, że tutaj mamy kąty przyległe, więc sto czterdzieści plus na pewno czterdzieści daje nam razem sto osiemdziesiąt. Skoro tu jest czterdzieści, a prostokąt dzieli się na równe kąty, to tutaj na pewno jest to trójkąt równoramienny, więc tutaj zostaje nam sto czterdzieści na dwa kąty, czyli tu będzie siedemdziesiąt i tutaj też siedemdziesiąt. Na pewno tutaj cały kąt to jest kąt prosty, ponieważ jest to prostokąt, więc już widzimy, że tutaj jest dziewięćdziesiąt, tu siedemdziesiąt, czyli razem sto sześćdziesiąt, czyli tutaj musi być na pewno dwadzieścia stopni. Więc mamy już kąt D C A, który wynosi dwadzieścia stopni i mamy kąt D A C, który wynosi siedemdziesiąt stopni. Zadanie trzecie. Prostokątny pasek papieru o wymiarach dwanaście centymetrów na dwa centymetry jest z jednej strony biały, a z drugiej szary. Ten pasek złożono w sposób pokazany na rysunku. Pole widocznej szarej części paska jest równe osiem centymetrów kwadratowych. Jakie pole ma widoczna biała część paska? Tutaj możemy to rozwiązać na wiele różnych sposobów, ale zacznijmy od początku. Wiemy, że ten pasek szary ma osiem centymetrów kwadratowych, czyli na pewno będzie miał tutaj dwa centymetry, a tutaj cztery centymetry. Wiemy, że szerokość tego paska to dwa centymetry, więc też możemy sobie tutaj to podpisać. Cała długość paska to dwanaście centymetrów i w tym punkcie on nam się tutaj łączy, więc skoro tu było cztery centymetry, to ta cała długość na pewno ma osiem centymetrów. Tutaj mamy wysokość dwa, więc na pewno tutaj będziemy mieli sześć, bo osiem minus dwa to sześć. I zobaczcie, że tutaj już mamy wszystkie wymiary, które potrzebujemy, aby obliczyć pole trapezu. Więc teraz zrobimy to za pomocą wzoru na pole trapezu. A plus B, czyli sześć plus osiem, razy wysokość, czyli razy dwa i dzielone przez dwa. Dwójki nam się skracają, sześć plus osiem to czternaście centymetrów kwadratowych. Zadanie czwarte. Prostokąt A B C D o wymiarach siedem na osiem centymetrów rozcięto wzdłuż prostej A na dwa trapezy, tak jak pokazano na rysunku. Odcinek C L ma długość trzy przecinek dwa centymetra. Pole trapezu K B C L jest czterokrotnie mniejsze od pola prostokąta A B C D. Oblicz długość odcinka K B. Czyli tutaj ten odcinek to jest coś, co musimy obliczyć. Wiemy, że prostokąt ma wymiary siedem na osiem, więc tutaj na pewno na dole cała długość to jest osiem centymetrów.
Teraz wiemy też, że pole trapezu K B C L, czyli tego mniejszego, jest czterokrotnie mniejsze od pola prostokąta. Więc najpierw policzmy sobie pole naszego prostokąta, które wynosi siedem razy osiem, czyli pięćdziesiąt sześć centymetrów kwadratowych. Pole trapezu K B C L jest czterokrotnie mniejsze, czyli musimy wziąć sobie pięćdziesiąt sześć centymetrów kwadratowych i podzielić na cztery. Dzielimy sześćdziesiąt na cztery, to będzie piętnaście i odejmujemy jeden, to czternaście centymetrów kwadratowych. Oznaczę sobie tutaj ten odcinek K B jako x. Tutaj będziemy mieli siedem centymetrów, czyli x i trzy przecinek dwa to będą nasze podstawy, a to będzie nasza wysokość. Znamy wzór na pole trapezu, więc teraz możemy sobie wszystko podstawić. Pole wynosi czternaście, a to się równa a plus b, czyli x plus trzy przecinek dwa. Mnożymy to razy wysokość i dzielimy przez dwa. Teraz mnożymy dwie strony równania, tutaj mamy dwadzieścia osiem, a tutaj x plus trzy przecinek dwa razy h, czyli razy siedem. Teraz dzielimy przez siedem, z lewej strony mamy cztery, a tutaj x plus trzy przecinek dwa. trzy przecinek dwa przerzucamy na drugą stronę i wychodzi zero przecinek osiem, to się równa x. X, czyli nasz odcinek K B, wynosi zero przecinek osiem centymetra. Zadanie piąte. Na rysunku przedstawiono równoległobok A B C D i trójkąt równoramienny A E D, w którym D E równa się A E. Miara kąta B C E jest równa sto sześć stopni. Jaką miarę ma kąt A E C? A E C to jest ten kąt tutaj. W równoległoboku, tak jak w trapezie, przy jednym ramieniu kąty muszą tworzyć sto osiemdziesiąt stopni, więc tutaj na pewno będziemy mieli kąt siedemdziesiąt cztery stopnie. Teraz oczywiście ten kąt siedemdziesiąt cztery stopnie występuje również w tym miejscu, a skoro jest to trójkąt równoramienny, to na pewno ten sam kąt jest również tutaj. Razem mamy tutaj sto czterdzieści osiem stopni, więc tutaj musi być pozostałość do stu osiemdziesięciu, czyli trzydzieści dwa stopnie. Tutaj mamy kąty przyległe, które też tworzą sto osiemdziesiąt stopni, więc tutaj na pewno będzie sto czterdzieści osiem stopni. Czyli nasz kąt A E C wynosi sto czterdzieści osiem stopni.